Cześć, cześć, witajcie w My Garage, czyli w takiej grze, jak ona wyszła chyba miesiąc czy dwa temu, nie pamiętam. Nie pamiętam. Jest to gra studia Viking. Co się stało? O. Tak, jest to... Nie pamiętam, jak z jakiego to kraju jest. Gramy na medium. Znaczy jakbym dał na high. Jakbym dał na high. Chwila, zobaczymy, co się stanie, jak dam na wysoką grafikę. Jest mniej FPS-ów. Co tam? Dobrze, a więc pierwsze, co robimy, to nie otworzymy sobie garażu. Hehe. No bo od wersji 701, na której ja grałem, zmieniają się dużo rzeczy. Trzeba podejść, otworzyć. Tak, trzeba na pewno iść na junkyard. W tej grze jest język polski, ale on jest taki, jakby to powiedzieć, taki, no jest polski, ale jest ten polski, no ale wchodzimy sobie. Teraz jest lag. Tutaj, że pod i się sprawdza dane pojazdu, pod Q się, już wam pokazuję coś pod Q. Takie schylenie takiego My Summer Car. Tylko że w My Summer Car to było chyba na lewo. I mamy tak, trzy auta do wyboru. Sedan. W grze występują trzy auta. Sedan, coupe i cabrio. Są to łady. Mamy taką. Mamy cabrio. O, dwie cabrio. Tamta mi się strasznie podoba, ta biała. 3, 3, 3000, 1500 bierzemy od razu, ja się nie zastanawiam. Ale jeszcze zanim ją kupimy, to ja bym sprawdził jedną rzecz. Czy są też części do kupienia? Jakiekolwiek. Znaczy nasz pierwszy samochód. Trochę odcinków mam zamiar z tego zrobić, a tym bardziej, że no w czasie mniejszym jestem troszeczkę chory, to znaczy nie chory, ale coś Coś mi siedzi na żołądku, nie wiem co dokładnie. Ale no jest chyba Wszystkich Świętych, nie jestem pewien. W poniedziałek, więc nie dość, że weekend, to jeszcze mam 3 dni wolnego. Chyba to niedziela, poniedziałek. Więc no myślę, że trochę się to rozkręci. OBS-em jak nagrywałem, to mi strasznie ścinało klatki. Wszystko musi się dziać, kiedy ja nagrywam, serio. Teraz coś jedzie, nie wiem. Nie rozpoznaję tego. A teraz nagrywam po prostu Windows G i wszystko jest ok, tylko przepraszam bardzo, ale dźwięk będzie trochę gorszy. Nie wiem, od czego to jest zależne. Mikrofon jest dobrze ustawiony. Dobra, nie przedłużając. Pamiętajcie, w czwartej minucie przestaje gadać. No. To w tym samochodzie co mamy? Niekompletne zawieszenie, ale silnik bardzo duży. Znaczy, silnik praktycznie wszystko jest nowe. Dobra, maska, lampy. Najpierw poskładujmy części. Widzę, że nie będę musiał dużo blacharki robić. Pościna się trochę. No. O, mamy cylinder head, ale niestety problem jest jeden. Będę musiał po to jechać samemu. Więc myślę, że w tym odcinku zrobimy tak. Sprowadzę ten samochód i pojedziemy autem klienta, żeby po prostu wziąć te części. Więc co, kupujemy. Kupujemy. O, patrzcie, tu macie, mamy gameplay tips, ten force feedback, mamy autosave, ja mam autosave, więc w 15 minucie może trochę ściąć. Przepraszam za to. I tutaj się powinny pojawić samochody, bo tu jest taka... W wersji 701 tego nie było i tu się różnie spełniły, ale dobra, nie będę wam o tym opowiadać. Teraz tow to garage. Garage. Bierzemy taksówkę do garażu. Tutaj się spawnuje, no bardzo piękny, jak na pierwszy projekt. Zrobimy go klasycznie. Teraz sobie go umyjemy. Na szybkości tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Mam nadzieję, że nikt nie wróci do domu. Chciałbym spokojnie nagrać. Dobra. To nie wiem właśnie, czy będę mógł to zmontować, bo jak nagrywam OBS-em, to nie mogłem montować w montowarce, więc jak będę mógł, to To tu gdzieś utnę, ale nie wiem. Możliwe, że to utnę, możliwe, że nie. Ty, z 700 za pomalowanie jednej części. Tylko której? Przodu? Nie, przód jest... Dobra. Nieważne. Jedziemy teraz na złom. Żeby zabrać tamtą części. Droga na złom jest długa. Myślę, że tak też pojedziemy. Na szczęście... Jezu, człowieku! Oczywiście mamy kamerę 3. Pod czwórką mamy, ale to nie polecam. Pod szóstką, ja wolę dwójkę. O, patrzcie, jak drifting. Dodali też kołpaki. To bardzo fajna zmiana. Jakoś tak bardziej pasuje to do Łady. Takie kołpaki. Najgorszy jest właśnie ten ruch uliczny. Nie wiadomo, co się stanie. Tak jak w BeamNG Drive w sumie. A właśnie, chcielibyście serię z BeamNG Drive na kanał? Jakieś odcinki typu oceniania modów czy skakanie na skoczni? Ja nie mogę! Człowieku! Zawału prawie dostałem. No człowieku, coś ty robisz? Na szczęście nie muszę temu... W ogóle ta droga, czekajcie. Ja tylko sobie coś sprawdzę. Czy droga... Ty... Mogę coś... Kurde, ten odcinek będzie długi. Nieważne. Odcinek pierwszy zawsze musi być długi. Tego chyba nie było. Na pewno tego nie było. No więc sprawdzamy. Tu mogą się spawnować samochody za free. Więc sprawdzamy. Jest kibel. Jestem silny. Tutaj jest droga. Tam też powinny być takie opuszczone domki, w których są samochody. Panie, prawie mi w samochód walnąłeś. Weź ty się opanuj.
O! <laughs> Uciekamy. Co ja odwaliłem w tym... Jedź do przodu. Co ja w tym momencie odwaliłem? Ej, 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 ale weźcie się ruszcie, bo nie mogę... Bo nie mogę... No. Ale koledzy, no. Weźcie wy się ruszcie, co? O, od razu w przepaść. Jada ci. Jada. Przepadnij. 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 No, przepadłeś już. No, jest 10. minuta, a my nadal nie dojechaliśmy. No człowieku! Widzisz, że jadę, a ty... Dobra. Chyba dam radę. No nie, człowieku! Dobra, wiecie co, że nie ma sensu. O, płaczek drzwiowy. Wysiadaj. Take taxi to garage. Ja to po prostu po odcinku zrobię. No. Uff, już myślałem, że nie mam samochodu, a zapomniałem, że go nawet tam podnosić nie dałem. Dobra, teraz tak. W sumie moglibyśmy kupić gotowca, ale... To co? Tak do 15 minuty bym pograł na odcinku, bym coś porobił. Nie będę też za krótkich tych odcinków robił, bo to nie ma sensu. O, przydałoby się go na pewno odcinku właśnie dać. Ten samochód nie ma ręcznego, więc... Oczywiście w opisie dam link do gry na Steamie. Dam link do Discorda.
Twórców, oczywiście nie mojego, nie mam, a w sumie mam Discord, ale nie mam grupy. A wy napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli odcinki z BeamNG Drive. Nie wiem, jakieś zderzenia, na przykład testowanie, właśnie jak mówiłem, testowanie modów, czy też po prostu jakieś durnoty typu testowanie śmiesznych modów. W sumie nie byłby zły pomysł, tylko musiałbym się spytać, czy mógłbym z kolegami pograć na BMP. Posiadam BMP. Bo niestety nie swój serwer, bo swój serwer jest bardzo ciężko stworzyć. Próbowałem już raz, ale to tam wszystko trzeba robić. Kurde, jakieś IP routera. Dobra, dobra, dobra. Jest Gitus. Gitus Malinus. No. Kurczę, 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 kurczę. Trochę krzywo. Przydałoby się ten samochód był. Prowadzimy go tak. No. Co mamy tu? O kurczę. To tak. Pudełko. I ta szafka. Dobra. Klucz. W odcinku zrobię tu lekki porządek, żebyśmy mieli wszystko poukładane. Ok, amortyzator w dobrym stanie. Będziemy potem sortować rzeczy po stanie, żeby nie tracić dużo gotówki. <laughs> No to nieźle, żem co zrobił. Chciałem odkręcić drążek, a odkręciłem całe koło. Ale beka.
Co ja odkręciłem? Tire rod jest w dobrym stanie. Ten jeden. Ten drugi nie. Amortyzator. Nie wiem. Po skrzynię po odcinku pojadę. Trzeba teraz odkręcić tu. Okej. Przekornie też jest w dobrym stanie. Dobra. Zły stan. Koło też trzeba będzie odkręcić. Okej. O kurczę. Jak to się ściąga? Chyba ściągaczką do szyb. Tak. Super. Dobra. Pierwsza rzecz do pudełka. Koło. O. Zacisk na pewno nie. Teraz mogę. Okej, to jest dobrym. Czy to jest w dobrym stanie? O nie, jeszcze to trzeba odkręcić. Do tego trzeba śrubokręta. Cyk, cyk, cyk. Żeby zachować oszczędność. Też możecie zapytać, po co ja to odkręcam całe. Żeby się dowiedzieć, w jakim stanie co jest. Okej. Teraz most.
Nie! Ale fail. No cóż. No cóż. Będzie na miniaturę. Ale dobra miniatura będzie teraz. Ale fail, widzowie. O, o, o! Dobra, <laughs> jest git. Trzeba było tylko spuścić z podnośnika. W sensie spuścić podnośnik. W następnym odcinku rozkręcimy silnik. Zobaczymy, co z karoserii trzeba rozszlifować, co jest do wymiany, bo niektóre rzeczy mogą być walnięte. Podłoga przerdzewiała. Oj, ten samochód ma skrzynię biegów. Jej. Ale na szrocie jest lepsza skrzynia biegów. Taka nówka. Jeszcze tańsza. Dobra. Po odcinku też mam nadzieję, że pokażę, w sensie nie pokażę, tylko posortuję, co jest dobre, a co złe, bo jak widzicie, na razie to na tej półce nie zmieści się już za dużo. Dobra. Sprężyny by się przydało zdjąć. O kurczę, no to teraz nie zaoszczędziliśmy dużo, bo to chyba 17 dolarów kosztuje. Okej. Okay. XD. To, tak nie chciałem. Nie! Opanuj się! Sprężyna nie jest dobra. Dobra, trzeba go podnieść, bo zaraz go... O kurczę. Co jeszcze? Ta linka. To nie jest na pewno w dobrym stanie. Patrz, jaka ładna mgła w ogóle. No, super jest. Mi się bardzo podoba. Ta gra graficznie Jest super. Naprawdę. Oczywiście, żeby być tu miłym, to pozdrawiam twórcę gry. Bardzo dobra robota. O, o, o. Jest. Mamy skrzynię. O i teraz silnik trzeba jakoś zdemontować. Tam. Tu. Tu. O! Lag. Widzicie, save zrobiłem. Gdzie była ta jedna śrubka? Po tej stronie? Po tej stronie jest na pewno śruba. Ta. Gdzieś tu była ta... Kurczę, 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 kurczę. Dobra, spuszczamy już samochód, bo i tak już teraz silnik wypadnie, więc... A nie, nie wypadnie. Jeszcze chłodnica. Tu jest. O właśnie, o tym się nie, nie, nie. O tym. Teraz przewody elektryczne nie są w dobrym stanie. No i silnik już wypadł. To ja go tu da... Gdzie on jest? A tu. <laughs> Zbagał. Już myślałem, że straciłem silnik. No. Dobra. Silnik. Plus radiator. Radiator i tak wyrzucam. Dobra, to będzie na tyle. Trzymajcie się i cześć!